Witam Państwa. Dzisiaj postanowiłem zrobić film, jakiego jeszcze nie było. O czymś, czego jeszcze nigdy nie robiłem. Mianowicie wziąłem wolne od pracy w poniedziałek i mam zamiar pojeździć troszkę rowerem. Nie mam aż tak dużo czasu, bo jest godzina już 11. Ja wyjeżdżam. Mniej więcej chcę zrobić taką rundkę może 30-40 km, ale nie tutaj od nas z domu, tylko z miejscowości Bad Belzig. Tamte rejony mnie tak troszeczkę zainteresowały. Chciałbym zobaczyć, co tam można zwiedzić. No mam tych kilka godzin, więc pakuję rower na wcześniej pokazywany już na kanale bagażnik i spadam. Godzinka drogi to jest mniej więcej stąd, także do zobaczenia. Bieram ze sobą kask, rękawiczki z okularami, które mam w plecaku. W plecaku mam jeszcze tam parę jakichś ciuchów. No tutaj mam jeszcze, nie wiem, czy to wezmę, czy nie. Do samochodu na razie to wezmę kurtkę taką z decatlonową na rower, troszkę ocieplaną. Dzisiaj powinno być ciepło, z 15 stopni. No, zobaczycie, jaka jest temperatura. Jest ogólnie fajnie, także ja nie wiem, czy w ogóle... Nie, tej kurtki chyba w ogóle nawet nie będę brał. Zobaczymy. Najpierw wjeżdżam autem i zapakuję. Jest już wjechane. Bagażniczek wożę tutaj i zobaczcie, tak chronię lampki. Mam takie tutaj poduszeczki. Wiecie, o co chodzi chyba, nie? No także odbezpieczam hak i montuję to.
Dodałem tutaj jeszcze taki pasek, żeby mi ta część nie stukała w bagażnik. No i tutaj oczywiście na kierownicę, tak jak pokazywałem też w innym filmie. Spadamy. Jadę, jadę. Słuchajcie, i nie wiem, tak się zastanawiam, czy nie zmienić planów, bo co prawda korków dużych nie ma, ale późno dosyć wyjechałem. Później okazało się, że jeszcze prawdopodobnie o 16 muszę być już z powrotem, żeby odebrać dzieci z przedszkola. Więc mało czasu, no nie wiem, będę miał z godzinkę tam na miejscu, ale chyba i tak pojadę. Przydałoby się tak mieć z 2 godzinki co najmniej, ale może jakoś coś skrócę, zobaczę. No słuchajcie, czas się zwiększa, 12:43 już. Co prawda no kilka minut, no ale to mi też mówi o tym, jak będę wracał, że też będzie być może jakiś gdzieś korek. Także coraz mniej czasu na jeżdżenie. Troszkę lipa. No jednak jak się z samego rana nie wyjedzie, a ja nie mogłem z samego rana wyjechać dzisiaj, to się plany rozmywają troszkę. Ale zobaczymy, co uda się zrobić. No proszę Państwa, zostało 11 minut, zaraz skręcam tutaj z dziewiątki za 3 km, 3,5 i zostanie około 10 minut, także dojadę na tą 12:40. Będziemy patrzeć dalej. Pierwsza fajna rzecz tutaj w Bad Belzig, już dojeżdżam na miejsce. Pociągowe wiadukty. A tak to tak jakieś takie bloki nawet po lewej stronie działki. No i proszę Państwa, wjeżdżamy do Bad Belzig. No to drodzy Państwo, jestem gotowy. <laughs> Bardzo szybko się przebrałem. Rower gotowy, trasa nastawiona. Ruszam, bo nie ma czasu. W miasteczku to oczywiście słabo ponagrywam, ale fajny jest tutaj zjazd z tego dworca. Tam widać nawet jakiś zameczek. Nie wiem, co to jest. Ale chyba będę koło tego jechał, przynajmniej jakoś w pobliżu. Tutaj chyba jakieś centrum. Tak, nie wiem, jak tutaj wam to pokazać, ale jestem przy tym zamku. Chętnie bym tam sobie skręcił, ale tu mi pokazuje nawigacja, że mam zaraz dopiero skręcić, więc wydaje mi się, że będę jechał i nagrywał tylko w tych miejscach takich może ciekawszych, jak będę się zatrzymywał, bo tak to nie będę miał Elementy odstresowania, bo będę się stresował nagrywaniem. Także do później. Patrzcie, tutaj mnie poprowadziło, a przynajmniej chciało poprowadzić. Mijam dokładnie ten zamek. I tam zjeżdżam już w jakieś krzaczory. Zobaczymy, co tam będzie. Słuchajcie, bardzo tutaj przyjemnie się jedzie. Takimi polami, jakby można było powiedzieć. No i spoko jest. Chciałem wam tylko tak pokazać mniej więcej, jak to tutaj wygląda koło tego Bad Belzig. I zaczyna się tutaj, zaczynają się lekkie górki. Takie, no górki to może bym tego nie nazwał, może takie wzniesienia lekkie. To jest fajne, właśnie po to chciałem zobaczyć tutaj tą okolicę. Niestety nie ma tutaj na Trailforksie żadnych tras. Raczej na Komoocie, ale powiem wam szczerze, że właśnie miałem ochotę na taką trasę leśną, bez jakichś dziwnych udziwnień, bez skoków, bez jakichś elementów rekreacyjnych, akrobatycznych, sorry, rekreacyjne jak najbardziej. Także tak to tutaj wygląda. Jadę sobie. No tak jak mówiłem, za dużo nie przejadę. Chciałbym, patrzcie, pokazuje mi tutaj, że 30 km ta trasa, którą chciałbym przejechać. No ale nie przejadę tego, bo nie mam czasu. Ale tyle, ile mam czasu, to wykorzystam. Dobra, to później. Patrzcie, jakby ktoś się zastanawiał, którędy na Mazury, to właśnie tamtędy. Właśnie stamtąd przyjechałem. Ale zawróciłem, żeby nagrać tutaj tą tabliczkę. Europa Fernwanderweg, czyli trasa wędrowna E11, europejska. Nie byłem świadomy, że coś takiego tutaj i w ogóle, że coś takiego jest jeszcze tak oznaczone. I co tutaj? O, patrzcie, z 1813. Tutaj jest jakaś informacja, że jakiś francuski batalion czwarty się tutaj zatrzymał. No, ciekawe. No i co, zostawili coś po sobie? Chyba nie bardzo. Jadę dalej. Fajnie, fajna okoliczność. Sobie dalej. Mam już 5 km przejechanych. Ale powiem wam, tutaj ta droga, to jest chyba jakaś stara droga. Tu widzę takich dużo kamieni, bruk. To był kiedyś po prostu bruk. Ale no ciekawy jestem, w którym roku to było, ten bruk był kładziony, bo po prostu wygląda prawie, że jak już droga polna. Ale jak się przyjrzeć, to widać, że te kamienie są ułożone tutaj. Dawna autostrada może. Przy tej drodze można spotkać takie niesamowite rzeźby. Nie wiem, czy tutaj jest coś jeszcze dodatkowo napisane? Nie, ale widać, że to jest taki wąż.
Zwinięty. O, tu jest coś napisane. Kunert 2006. Okej, czyli to akurat nie jest stare. 2006. <laughs> Idziemy dalej. Z tamtej strony do takiego małego miasteczka się nazywa coś jakiś Hardenberg, coś takiego. Dokładnie nie powiem. Jestem blisko tej góry, do której chciałem dojechać. Ta góra jest wzniesieniem 200-metrowym, ale ładny ten domek na przykład. Tylko że szkoda, że tak powiedzmy w centrum. No i tutaj jest jakiś kamień. Der Kurmärkischen Landwehr. No jakiś militarny chyba, nie wiem. Zobaczymy też tutaj. A, patrzcie, Hagelberg, czyli Hagelberg się nazywa ta miejscowość. Z 1009 roku. No ciekawostka. Ale tutaj dosyć duży ruch, tu samochody jeżdżą. Nie powiem. O, tam jest te panele słoneczne. No, a ja jadę tutaj, bo mi powiedziało, że mam tutaj skręcić i zaraz to powinna być chyba ta góra. Także ja. Z głównej drogi trzeba dostrzec taką wskazówkę. I tędy się podobno jedzie na ten Hagelberg. No to jadę. Zobaczymy. 100 metrów. To prawie jesteśmy na miejscu. Nie wiedziałem, że ta górka jest praktycznie w tej miejscowości. O, jakaś kapela? Kaplica, sorry. No i tu chyba tam trzeba jechać, także wyłączam telefon, bo muszę złapać kierownicę obydwiema rękami. Słuchajcie, największe to wzniesienie nie jest na świecie, ale 200, o patrzcie, 201 metrów na tym krzyżu jest napisane. Uba Niveau, ale NN, nie jestem pewien, co to znaczy. Nie licząc od morza, może to by było MN chyba. No nieważne. Widoczek jest fajny. Aczkolwiek oczywiście nie jest to jakaś wielka wieża tutaj, tylko po prostu takie wzniesienie. Ja nie wiem teraz, gdzie pojadę. Czy jeszcze tam zrobię sobie jakąś małą rundkę. Zobaczę, czy da się gdzieś tutaj zjechać. Zobaczę może na komocie, co komot podpowiada. A jak nie, to powiem wam, która jest godzina. Jest godzina 13:19. To już tak naprawdę powinienem się zaraz zawijać. No, niestety, ale zawsze, zawsze to coś. Właśnie chodziło mi o tą górkę w sumie głównie, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Jest fajna ta miejscowość. Będę musiał kiedyś przyjechać na troszkę dłużej. Dobra, jadę dalej. No i drodzy Państwo, ja już zboczyłem z tej drogi, którą miałem jechać. Już można powiedzieć, jestem na odwrocie, ale Jadę jeszcze przez jakieś ciekawe miejsca, jedno czy drugie, i to jest Weinberg, czyli wzgórze wina. <laughs> Może kiedyś ktoś tu już sadził jakieś winorośla. Teraz to są innego rodzaju pnącza na ziemi. Także ogólnie nic ciekawego, ale przejechać się i wjechać na górkę. Ta z kolei ma 170 metrów, z tego co 174 widzę tutaj. Także jadę dalej. Tutaj sobie skracam trochę drogę po polu, bo do tej drogi musiałem dojechać. Musiałbym robić taką pętlę tam. Więc skracam sobie. Jadę tam i gdzieś tam zaraz w lewo będę odbijał już z powrotem w okolicy tego dworca, czy tam w stronę tej miejscowości Bad Belzig. Właśnie tutaj zjechałem z tej asfaltówki i wjechałem z powrotem na pola. To jest końcówka tej trasy, którą miałem jechać, tej 30-kilometrowej. I znowu jest jakaś taka droga, widać starożytna, kamienie. Tylko że po lewej i po prawej jest tu siatka, widzę. Także jakiś młodnik, czy tam jak to się nazywa, taki młody las jest posadzony. No i co? No i jadę tutaj i po drodze chyba będzie jedna albo druga górka. To tak jeszcze sobie zobaczę, czy można na nią wjechać, czy może też będzie ogrodzona. Także do następnego ujęcia. Słuchajcie, tutaj wyjechałem zza zakrętu i jest ta górka, która się nazywa, i tutaj mi już umknęło na nawigacji, Bauernberg. A przy okazji słyszę jakiś helikopter. Gdzie on leci? Tam. ADAC. No. Także tu jest taki fajny podjazd. Podjadę go i zobaczmy, co będzie dalej. Podjadę go, tam jeszcze i zaraz tu już się będą tylko... Chociaż tu jeszcze czerwone to jest, może się okazać, że to jakaś atrakcja. Tu jest jeszcze jedna mała górka i tu już jestem z powrotem przy dworcu, gdzie mam auto. Także podjeżdżam. Czy nagram? Zobaczcie, jak powaliło wielkie drzewo. Kurczę, to drzewo jest no, 2,5 metra w szerokości tej podniesionej ziemi. A, to w sumie nie jest aż bardzo ciekawe. Zobaczcie w takim razie, jaki wiatr jest. Tutaj jest na razie cicho na dole, bo jestem skryty w lesie, ale jak się wyjedzie gdzieś tam na pole, to urywa głowę. Jadę tam. Zobaczcie, co tutaj jest. Z takich jakichś, czy to rurki, czy to jakieś takie przewody gumowe, czy plastikowe. Zrobiona taka chatka w lesie.
Fajny plac zabaw dla dzieci. No a ja już się zbliżam do miejscowości. Tutaj wam może jeszcze kawałek nagram, bo tu równa droga. To mogę trzymać telefon. No tak to mniej więcej wygląda. Fajnie tak. Czasami lekko w górę, czasami lekko w dół. Ogólnie całkiem przyjemnie się jechało dzisiaj. Zrobiłem 12,5, no jeszcze tam pewnie z kilometr, dwa może mi zostało do... O, już wjeżdżam tutaj do jakiejś miejscowości chyba, bo widzę dom. Więc za 2 kilometry już pakuję manatki. Wracając, jak jechałem w tamtą stronę, to mijałem go, ale nie zdążyłem nagrać. To nagrywam dla Boba. Jaki smok tutaj mnie spotkał na wycieczce. Jeszcze tylko koło tego zamku powiem, że następnym razem, ja to tak na szybko planowałem <laughs> tą wycieczkę, ale następnym razem jakbym planował, o tu jest nawet jakaś Kalifornia stoi, to właśnie tutaj jest taki parking koło tego zameczku. I to by było nawet bliżej. Nie musiałbym jechać tutaj przez to miasto do dworca. Komoot pokazuje z dworca, ponieważ można sobie dojechać na dworzec do tej miejscowości i wtedy też jest fajnie. Nie trzeba jechać autem, no ale jak mi się spieszyło, to nie miałem innej opcji. Zaraz będziemy na miejscu. Drodzy Państwo, godzina 14, dokładnie 14 wybiła i jestem w samochodzie, ruszam do domu. Mam godzinę 11, będę na 15:10, czyli spoko loko. O, a tutaj jeszcze Wam pokażę, gdzie byłem. Belzig. Myślałem, że to się nazywa Bad Belzig. Nie wiem, nie wiem. Ruszam i już więcej się nie wtrącam. Kończę film. Łapki w górę. Jeżeli byście więcej takich krótkich wypadów, może kogoś to może zainspirować, to dajcie komentarz. Na razie, pa.